Pozory światła. Ja wam trochę będę chciała wyjaśnić, o co chodzi z tymi pozorami światła w pewnym wydarzeniu w moim życiu. W sumie to nie jest punkt w historii, tylko to był taki dość długi, można powiedzieć, okres czasu. Ale najpierw troszkę o tym, że jesteśmy w ruchu Światło-Życie, którego charyzmatem jest właśnie jedność światła i życia, która jest... Bardzo mi się podoba ten obraz tego światła. I te 5 płaszczyzn, które zostawił nam ksiądz Blachnicki, czyli to już trzeci raz dzisiaj <laughs> chyba to padnie, płaszczyzna rozumu, sumienia, Słowa Bożego Jezusa Chrystusa i Kościoła. A ja doświadczyłam tego, że nawet będąc w Kościele, można znaleźć się w pozornej światłości, czyli można być w takim miejscu, w takiej wspólnocie, w której... Oj, proszę, nie zamykajmy może tych drzwi, bo tutaj już czuję, że jest duszno. W którym światłością przedstawiany jest Jezus Chrystus, a tak naprawdę staje się nią ktoś inny. Ktoś inny lub coś innego. Nie wiem, jakie macie doświadczenia. Ja się na przykład bardzo buntowałam na to, że na moich studiach na pierwszym roku miałam dużo takich zajęć, bo ja studiuję germanistykę, to takie tylko szybkie wtrącenie. I w Niemczech jest to bardzo, bardzo popularne, więc ja na mojej germanistyce, omawiając zagadnienia kulturowe, uczyłam się dużo o takich grupach, które noszą znamiona sekt. I ja się tak zastanawiałam, wiecie, będąc w kościele i w ogóle, dlaczego my tylko o tym się uczymy, kiedy mamy taki właśnie piękny nasz kościół, a potem jakby okazało się, że to mi jest w życiu potrzebne nie tylko na zasadzie wiedzy, która może mi się przydać na płaszczyźnie filologicznej, ale też w moim życiu. Dlaczego mówiłam o tych 5 płaszczyznach? Dlatego, że Jakby wyobrażam sobie pryzmat, wiązkę światła przechodzącą przez pryzmat. Ja nie jestem dobra z fizyki, ale pamiętam takie doświadczenie, że białe światło powstawało z iluś tam kolorów innych promieni i nie wiem, czy jakby jednego z nich <laughs> zabrakło, to to światło by było dalej takie jak jest w rzeczywistości. I mam takie doświadczenie, że tylko te 5 współgrających ze sobą płaszczyzn może dać nam pełnię. I będąc w pewnej wspólnocie, zobaczyłam to, że jakby jeżeli światłem, tym, które ma oświecać, tym, które ma władzę, tym, które ma prowadzić, staje się ktoś inny niż Jezus Chrystus, to owoce tego są tylko i wyłącznie raniące. To jest chyba dobre słowo. I właśnie, to się działo w Kościele. Dlatego wydaje mi się, może ktoś ma inne doświadczenie, ale ja mam takie, że sam rozum daje nam to, że nie jesteśmy w stanie posiąść wszelkiej wiedzy. Samo sumienie też może być zniekształcone, w jakiś sposób wypaczone. Słowo Boże też może być interpretowane w taki sposób, który zostanie użyty do określonych celów osoby, niekoniecznie do jej zbawienia. Jezus Chrystus jest pewnością, ale jeżeli Jego też w jakiś sposób zastąpimy, no to znowu coś jest nie tak. I światło Kościoła to jest to światło, w którym te wszystkie mają znaleźć swoje miejsce i swoją przestrzeń do tego, żeby tworzyć tą pełnię światła. Dlaczego o tym też mówię, mówiąc to w swoim świadectwie? Może to być na pograniczu po prostu innej wypowiedzi niż tylko świadectwo, <clears throat> bo wydaje mi się to bardzo ważne. To było doświadczenie trudne, ale wiele mnie uczące. I widzę to, że Boże rzeczy odbywają się i dzieją się, mają swoje miejsce w Kościele i po to nam Pan Jezus zostawił Kościół i po to On trwa, żebyśmy tutaj rozeznawali to, co jest Boże i to, co takie nie jest. Żebyśmy nie tylko swoim ludzkim rozumieniem próbowali tworzyć świat. To, co było też istotne, to był czas, w którym ja się znalazłam w tamtym miejscu, bo to był gdzieś taki moment, w którym ja bardzo chciałam jakby podążać i wzrastać i w ogóle, no tak jak święta Teresa mówiła, no piąć się w tych wszystkich komnatach do góry, do góry, do góry. I tam wydawało się, że taka przestrzeń została stworzona. Trochę tak miałam takie doświadczenie, że wszystko to jest za mało, że można jeszcze więcej, że można lepiej, że można bardziej. I to jest nic złego, bo można zawsze lepiej, bardziej, więcej, ale tylko i wyłącznie wtedy to ma sens, jeżeli mamy określony cel, a nie to dążenie staje się celem samym w sobie, a tam się trochę tak zadziało. Dopiero po czasie odkryłam to, że gdzieś w moim sercu były takie miejsca, były różne braki, różne potrzeby, w które akurat wszedł człowiek ze swoim planem, który bardzo mi się wtedy spodobał. Wiecie, wszystko było owiane taką pewną niedostępnością, pewną tajemnicą. Nie wszyscy mogli tam należeć, tylko osoby, które zostały zaproszone do tej wspólnoty. To też działo się w dużej mierze w internecie, bo były to spotkania takie online. W sumie nic złego tam się nie działo, bo jakbyście byli na takim spotkaniu, to była modlitwa, było jakieś tam dzielenie się też fragmentem Ewangelii. Później z czasem właśnie dochodziły kolejne modlitwy, kolejne modlitwy, kolejne modlitwy i z jednej takiej półgodzinnej modlitwy rozciągało się to aż do półtorej godziny. No ale co jest złego w modlitwie? Dopiero gdzieś wchodząc coraz głębiej i przejawiając jakieś takie formy zaufania do osoby odpowiedzialnej za to, zostawało się właśnie głębiej wtajemniczanym w różne inne działalności. I na przykład słyszało się takie stwierdzenie, że okej, możesz sobie być tu i tam, ale może lepiej nie mów, że jednak jesteś w tej wspólnocie, żeby nie zrobić krzywdy nikomu, kto w niej jest, żeby tam za dużo ludzie nie gadali. I to jest właśnie taki pozór światła. Wydaje się, że wszystko jest super, bo przecież jest modlitwa, jest Pan Jezus, jest Matka Boża, jest Słowo Boże. Tam na Eucharystię też się kładło ogromny nacisk, więc liturgia.
Co może iść nie tak? No ale już to, że gdzieś jest jakaś tajemnica, jakaś ciemność, która ma zostać nieodkryta dla innych. Z czasem właśnie, kiedy już zaczynało się rozeznawać, że to jednak nie jest miejsce, w którym warto dalej trwać, pojawiały się też pewne formy agresji, przemocy, takiego niezrozumienia, że chce się odejść, czyli takiego zabrania wolności, a to, co jest gdzieś cechą charakterystyczną miłości, co jest nierozerwalne z miłością, to jest wolność. Czyli nawet jeżeli coś jest najlepsze na świecie, ale człowiek nie chce wziąć w tym udziału, to nie musi. I Pan Bóg nie odwraca się od niego, tylko cały czas trwa przy nim na jego innej po prostu drodze. To o tej ciemności. A dlaczego mówię o tym właśnie w tej wspólnocie i w tym miejscu? Bo właśnie w ruchu Światło Życie, dzięki ruchowi Światło Życie, dzięki osobom, które są tutaj i towarzyszą mi, mogłam rozeznać, że to nie jest to miejsce. Mogłam podjąć decyzję, że chcę stamtąd odejść i miałam stworzoną bezpieczną przestrzeń, w którą po pierwsze właśnie podjęłam tę decyzję i w której w tej decyzji wytrwałam i dotarłam do finalizacji tego <laughs> przedsięwzięcia, bo pewnie się domyślacie, że to nie jest takie proste, bo jeżeli dostajesz wiadomość, a dlaczego, a co się dzieje, no bo to jest znowu jakaś taka forma próby zatajenia, bo może ktoś się dowie o tym, że ty tutaj byłaś, że co tutaj się działo, więc to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. A dzięki pomocy też i księży, i osób, przyjaciół po prostu, mogłam zobaczyć, kto jest prawdą przede wszystkim i gdzie dostaję taką formację, która jest klarowna, która jest pełna światła po prostu i w której dostaję wszelkie środki, które są mi potrzebne do tego, żeby się zbliżać do Pana Boga, ale w wolności. Czyli nikt mnie nie zmuszał do tego, nawet chcąc mojego dobra, nikt mnie nie zmuszał do tego, żebym ja stamtąd wyszła, żebym zniknęła z tamtej wspólnoty. Dostałam taki komunikat, że Wydaje nam się, że to nie jest to, w czym powinnaś uczestniczyć, ale to jest, do ciebie należy decyzja, czy ty będziesz tam, czy nie będziesz już w tym uczestniczyła. I to już był taki sygnał, że okej, warto się temu przyjrzeć, ale właśnie to weryfikacja swojego serca, weryfikacja tego, kogo słucham, czego słucham, w towarzystwie osób, którymi się otaczam, pozwoliła uciec, wydaje mi się, z tego miejsca, w którym tak dużo trudnych doświadczeń można przeżyć. I cieszę się, bardzo się cieszę i jestem bardzo wdzięczna Panu Bogu, że mnie postawił właśnie na drodze ruchu Światło Życie. Tutaj, gdzie rzeczywiście mamy źródło, możemy czerpać to światło, jest ono nam przekazywane zgodnie z nauką Kościoła, w jedności z papieżem, w jedności z biskupami, gdzie mogę właśnie rozmawiać, jeżeli nie z tym księdzem, to z innym księdzem, właśnie dyskutować, weryfikować wiele, wiele różnych zasłyszanych też filozofii, wiele zasłyszanych twierdzeń, gdzie mogę tak, wydaje mi się, że zdrowo, wręcz nie wydaje mi się, tylko jestem przekonana, że zdrowo wzrastać i przede wszystkim przybliżać się do Pana Jezusa. Cieszę się, że mogę tutaj być i dzielić się z Wami tym świadectwem. I też wiem, że może nie taką rolę powinno mieć świadectwo, ale zachęcić Was do tego, żeby dużo rzeczy weryfikować, sprawdzać, dowiadywać się, rozmawiać, utrzymywać bliskie relacje po to, żeby nie wchodzić, nie musieć przeżywać tego, co przeżył ktoś inny, bo konsekwencje tego są naprawdę trudne. Trudne później do przezwyciężenia. O, chyba to jest odpowiednie słowo. Także za to, że Pan Bóg z każdego zła <laughs> jest w stanie i z każdej trudności jest w stanie wyprowadzić dobro i że stawia na mojej drodze ludzi, którzy chcą towarzyszyć i którzy chcą być przyjaciółmi w wolności i w miłości. Chwała Panu.